Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Magda i jestem osobistą stylistką i wielką pasjonatką mody historycznej i nie tylko. W dzisiejszym odcinku przybliżę Wam stylowo mm, czas lat dwudziestych dwudziestego wieku. Jest to jedna z moich ulubionych epok pod względem właśnie mody. Od tego się zaczęło, ale nie tylko, bo ostatnio zaczęłam się mocno w nią, w nią wgłębiać i czytam na ten temat książki, oglądam seriale i filmy właśnie z tą epoką w tle i w opisie później tam też je Wam zostawię, jakbyście chcieli sobie zerknąć. Dla Was będzie to może pewnego rodzaju inspiracja dla osób, które się tym interesują, a jeśli nie, to myślę, że możecie z powodzeniem wykorzystać sobie ten odcinek jako inspirację do przebrania ciekawego na Sylwestra, na karnawał lub w jakimkolwiek innym przydatnym dla Was celu. Także jeśli jest to tematyka, która Was interesuje, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie pod spodem subskrypcję i polajkujecie ten filmik, jest to dla mnie bardzo cenny feedback. Tymczasem ja idę umyć włosy, pokażę Wam mniej więcej właśnie jak wyglądała fryzura, makijaż, stylizacja z tamtego okresu, ale porozmawiamy sobie również o realiach, jak to tam naprawdę było i czy była to taka złota epoka. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania.
Złote lata dwudzieste kojarzą nam się z wytworną modą, eleganckimi manierami i wolnością artystyczną. Przedstawiane są w kulturze jako czas wielkiego rozwoju. Gdy wpiszemy w wyszukiwarkę frazę kostium lata dwudzieste, wyświetli nam się krótka czarna sukienka na ramionczkach z dodatkami w postaci piór, opaski na głowę i czarnych rękawiczek. Prawdziwy styl lat dwudziestych ma z tym jednak niewiele wspólnego. Dopiero skończył się dziewiętnasty wiek, a już nosimy miniówki? No otóż nie. Suknie wtedy owszem były krótsze, ale sięgały zazwyczaj lekko ponad kostkę i na pewno zakrywały kolano. Czas kojarzony jako epoka wyzwolonych kobiet nie był łatwy. Zmagano się z wieloma blokującymi konwenansami, które nie pozwalały żyć pełnią życia. Chociaż makijaż tamtych lat kojarzy nam się z ciemnymi ustami i mocnym podkreśleniem oczu, były to rozwiązania przeznaczone dla gwiazd kina niemego, stąd znamy czarne smoki, matrioszkowy róż i rozbieraną cerę. Na co dzień natomiast, jeśli już kobiety nosiły jakikolwiek make-up, to był jak najmniej widoczny lub nie było go wcale. Pamiętajmy, że wtedy kosmetyki do makijażu dopiero zaczęły powstawać i najczęściej były one bardzo ciężkie do użytku scenicznego. Jak wiemy, prekursorem takich kosmetyków, które znamy do dziś, był Maksymilian Faktorowicz.
Przechodzimy, moi drodzy, do kreacji, którą przygotowałam na dziś, która jest po prostu niesamowita. Mianowicie to jest w ogóle cała, że tak powiem, inspiracja do powstania właśnie dzisiejszego filmu, czyli ta oto suknia vintage, którą kupiłam kiedyś w lumpeksie.
Zobaczcie, jak ona się prezentuje. Jest wykonana w stu procentach z jedwabiu i ręcznie wyszywana właśnie takimi kamieniami. Jest to suknia, która pochodzi z lat osiemdziesiątych, natomiast jest w stylu lat dwudziestych. Także no bez przedłużania, słuchajcie, założę po prostu. Ta suknia idealnie oddaje mm, charakter właśnie mm, stylu lat dwudziestych. Zobaczcie, jakiej jest długości. Sięga mi no prawie do kostek, jest takiej długości mocno midi i jest również na mnie za duża, nie jest dopasowana, co również jest dla tego okresu bardzo charakterystyczne, gdyż wtedy talii nie podkreślano, sukienki były albo z takim niskim stanem, tutaj miały odcięcie, albo całkowicie właśnie proste, czyli coś takiego jak ta, i były właśnie bardzo bogato zdobione. Oczywiście mówimy tutaj o sukniach właśnie dam z wyższych sfer, dam z dworów. Oczywiście większość ludzi, yy, większość populacji stanowili nie też tam chłopi małorolni, mieszczanie i tak dalej, i oni tak nie wyglądali. To jest styl charakterystyczny dla jakichś aktorek hollywoodzkich, dla hrabianek, właśnie jakichś tam, wiecie, księżniczek i, i innych dam. I pamiętajcie właśnie o tym, że jeżeli jest omawiana gdziekolwiek, czy w szkołach wizażu i stylizacji, czy w filmach właśnie jakiś styl danej epoki, to mamy oczywiście do czynienia właśnie z tym stylem hrabiowskim, a nie stylem osób z ulicy. Teraz chciałam Wam właśnie trochę w tym stroju opowiedzieć, gdyż uważam, że epoka lat dwudziestych jest najbardziej romantyzowanym czasem w ogóle historycznym tak naprawdę ze wszystkich, dlatego że właśnie przedstawiana jest w taki sposób bogaty, złoty, piękny, zdobiony, wyrafinowany, a rzeczywistość była zupełnie inna, ponieważ dopiero co tak naprawdę jesteśmy po pierwszej wojnie światowej i te, ten czas po prostu jest bardzo ciężki. Ludzie są biedni, głodni, nie mają w co się ubrać. Ludzie chodzą bez butów. Na przykład w książce, którą czytałam, zresztą moja mama to potwierdziła, bo jej ojciec właśnie o tym również opowiadał, że na przykład do kościoła chodzono bez butów, trzymano buty w ręce lub wieszano sobie je za sznurówki na szyi, by ich nie zniszczyć. I na przykład na ośmioosobową rodzinę była jedna para butów, co jest dla mnie absolutnym szokiem, ponieważ oni nawet w zimę po prostu chodzili bez butów, dlatego że na buty nie było ich wtedy stać. Pamiętajmy również o tym, że oczywiście Polski na mapie do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku nie było i te wszystkie właśnie kreacje, stroje to są Stany Zjednoczone, to jest Nowy Jork, to jest Ameryka. W Polsce czegoś takiego nie było.
Mam tutaj jeszcze kilka dodatków, bo wtedy na przykład zauważyłam, że dużo było takich bardzo długich naszyjników. No tego na tle tej sukni tutaj nie będzie widać i na przykład też widziałam, że panie spinały sobie te naszyjniki tak mniej więcej na tej wysokości jakąś broszką. Nie wiem, co to miało na celu, może takie jeszcze wzbogacenie tego, jak ten strój wygląda i spróbuję to teraz zrobić. Zbliżę się tutaj, proszę bardzo, żebyście widzieli, jak się prezentuje moja kreacja. Dajcie znać, którą lady z Downton Abbey jestem. Jeżeli oglądaliście, tutaj jeszcze mam bransoletę taką z perłami, proszę bardzo. Powiem Wam, że gdyby nie to, że jest mróz za oknem, ja bym tak na miasto poszła. Bardzo bym chciała tak wyjść. Myślę, że jeszcze to za jakiś czas <laughs> zrobię. Jest to naprawdę epoka, którą kocham, uwielbiam. Uważam, że naprawdę ten styl był niesamowity, wyrafinowany. Jeśli chodzi o buty, bo o tym jeszcze nic dzisiaj nie wspomniałam, nie mam takich, które wtedy noszono. Były one na dosyć niewysokim i grubym obcasie, takie zabudowane z przodu lub z takim paseczkiem tu. Ja wybrałam jakieś takie klapki na niskim obcasie, właśnie, które mam. Myślę, że one z moich butów najbardziej gdzieś tam właśnie do tej mojej dzisiejszej stylizacji pasują. Z przyjemnością wybiorę się tak na Sylwestra, prawdopodobnie będę spędzać go w domu, więc być może w taką kreację właśnie się ubiorę. I tylko, że jakąś służącą muszę zatrudnić, żeby mnie uczesała, umalowała i y, ubrała, tak jak właśnie to y, miało miejsce w tamtych czasach. Lata dwudzieste często są kojarzone z jakimiś właśnie piórami. A właśnie, a propos, to ja jeszcze takie piórko tutaj mam, więc mogę sobie je doczepić. Torebeczkę akurat mam różową, może ona tutaj nie pasuje, natomiast jak Wam zrobię czarno-biały obraz, wtedy będzie to wyglądało naprawdę wyrafinowanie, bo ona też jest taka z takich metalowych elementów wykonana i taka jakby dzwoniąca. Ja w ogóle cała dzwonię teraz, jak się poruszam i z tym też mi się kojarzą właśnie te wszystkie kreacje, ale wyobraźcie sobie, ile te hrabianki musiały się szykować, żeby taki wizerunek osiągnąć. Dajcie koniecznie znać, czy interesuje Was również temat tych stylów epok. Ja teraz w taką rolę weszłam i aż tak się czuję taka wyrafinowana, jak stoję w tej kreacji. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się podoba w ogóle moja interpretacja tego, bo nie jest to dokładnie jota w jotę to, co wtedy tam było, tylko po prostu jakaś taka moja y, zabawa y, tym tematem. Tak jak mówię, jest to moja wielka pasja i uwielbiam się w takie rzeczy nie bawić. Zawsze marzyłam, żeby się przerobić na lata dwudzieste. Przerabiałam się w, w szkole wizażu, natomiast tam to był tylko makijaż, a tutaj po prostu jestem full i naprawdę szkoda, że nie mam dzisiaj jakiejś sesji zdjęciowej, bo naprawdę to by było boskie. A właśnie, jeszcze sobie moją fajkę muszę tutaj zapalić.
Także Wasza dama Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i że również się zabawicie w jakieś odtwarzanie. Mam też filmik o latach pięćdziesiątych, także możecie sobie również wejść tam. Życzę Wam oczywiście szczęśliwego nowego roku, żebyście się czuły jak damy, jak hrabianki, żebyście spędziły go w fantastycznym gronie, w zdrowiu, w szczęściu i czego sobie tylko życzycie. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli moje treści Wam się podobają i widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!